Siemanko, z tej strony Oskar Dela dla myMMA. Dziś moim rozmówcą będzie piotr Wawrzyniak. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, witam.
No niestety w sobotę porażka na gali oktagon pięćdziesiąt cztery z Patrykiem Kinclem, ale to była, no trzeba przyznać, to była naprawdę dobra walka, ale no powiedz mi, no pomimo, że wygrać się nie udało, no to jak się czujesz, no i czy udało się wyjechać z Ostrawy bez żadnych kontuzji?
No dzięki za <laughs> dobre słowa. No ogólnie nic mi się nie stało, mam tylko tam łydkę skopaną lekko kostkę. Byłem tam na zdjęciu, no nic mi nie jest, w sumie nie jest pęknięta. No tak, no to nic w sumie mi nie jest, ogólnie no cały zdrowy jestem, nie?
No właśnie powiedz mi, czego w tej trzeciej rundzie zabrakło, no bo dwie świetne rundy, co prawda jedna na korzyść Patryka, ale to uważam mogło być mocno dyskusyjne. No w trzeciej jednak poddanie,
No to mnie tak lekko zdziwiło, jak tam siedziałem w tym narożniku, patrzę, dali mu tą pierwszą rundę, mówię, aha, dobra, na punkty tego nie wygrał na pewno.
to, no to też zresztą za chwilę zapytam, ale jak, jak to odczuwałeś będąc w klatce? Czego zabrakło w tej trzeciej rundzie? No bo faktycznie no dwie, dwie dobre rundy za tobą, no i w tej trzeciej poddanie ze strony Patryka, więc jakbyś mógł opowiedzieć, co tam się wydarzyło i czego zabrakło, że jednak nie udało ci się tego zwycięstwa dowieść do, do końca.
Trochę chyba za dużo tempo narzuciłem i troszkę paliwa już potem przybrakło. Potem jak się zaczęliśmy kulać, no to ogólnie na początku wybroniłem mu tamtego sweepa. Potem do z tej półgardy to mnie sweepnął, drugim tym, no to to jedynie, bo to, to był mój błąd. No zagapiłem się, nie, nie, no nie powinienem tak się dać sypnąć, nie, po prostu, no i potem już, już w sumie ta akcja końcowa, no więc ta półgarda jakby, to, to, to za, za długo mu tam pozwoliłem.
A czy odniosłeś takie samo wrażenie, bo oglądając tą walkę sam, no to zwróciłem uwagę, że Patryk albo miał bardzo duży respekt do ciebie, albo wręcz się obawiał twojej siły, twoich ciosów, no bo trzeba przyznać, że przy nim wyglądałeś trochę jak zawodnik z zupełnie innej kategorii wagowej, bo byłeś od niego silniejszy, byłeś większy i w kamerze faktycznie wyglądało to tak, jakby podchodził do ciebie z bardzo dużym respektem, więc jak, jak ty, jakie ty miałeś spostrzeżenia na ten temat, czy, czy odczuwałeś to w samej walce?
No miałem takie wrażenie, że on nie chciał się bić jakby w stójce, że uciekał, tak jakby, no w sensie unikał stójki. Próbował tam mnie obalić chyba z dwa razy w nogi, no to mu to wybroniłem. No, no widać było, że szukał tego parteru tak jakby, nie? Mocno na siłę. No, no i to chyba był jego taki pom- pomysł na walkę, nie? Że tak w tej stójce nie za bardzo, a, a głównie do parteru.
A właśnie jaki był twój plan na ten pojedynek? Czy jakby spełniłeś wszystkie założenia gameplanu, czy jednak <laughs> gdzieś podczas walki doszło do jakiejś wariacji i nie poszło tak, jak planowaliście z trenerami? No czy tak jak wspomniałem, czy wszystko było ułożone tak, jak od samego początku planowaliście?
Nie no, było dobrze, było dobrze, w stójce dobrze chodziłem, tylko myślałem, że on po prostu podejmie tą walkę i gdzieś tam będziemy <clears throat> bardziej jakby się szachować, a tak to by wyglądało, że jak w sumie tam biegałem za nim. No i no nie mogłem go czysto trafić, jakby tak, nie, w tej stójce, bo ogólnie cały czas czułem, że jest dobrze, że blisko wszystko siada, lewą ręką go trafiałem, nie mogłem taką sprawę i tam trafić, no i no, no to, to jedynie tak w tej stójce myślałem, że on po prostu będzie bardziej aktywny coś, że bardziej tak podejmie walkę, a, a tak mocno był taki pasywny dosyć.
No właśnie wspomnieliśmy wcześniej o sędziach, więc chciałem pociągnąć ten temat dalej. Po dwóch rundach było jeden jeden, co tak jak wspomniałem mogło być dosyć kontrowersyjne, ale jak ty to widziałeś? No przed chwilą powiedziałeś, że trochę byłeś zdziwiony, ale czy może miałeś okazję już tą walkę oglądać i jak punktowałeś to jakby już na chłodno?
Nie no, oglądałem teraz właśnie też z angielskim komentarzem, no to nawet też ten komentator mówi, że zdziwiony, że dali pierwszą rundę dla Patryka. No ja tam na ciepło, no to też mówię, siadam w tym narożniku na tym krzesełku i patrzę na ten telebim, mówię dziesięć dziewięć dla niego, mówię no na punkty to nie <laughs> pociągniemy, nie, tego. Więc no już wiedziałem, że trzeba to kończyć jakby przed czasem, już tylko taka jest opcja, nie, jakby wygrania z nim tu.
A właśnie ta otwarta punktacja w Polsce gdzieś to jest niespotykane. Oktagon wprowadził to dwie albo trzy gale temu. Jako zawodnik, jak, jak ty to odczuwasz? Czy faktycznie mocno to wpływa na gameplan, który jakby układacie w narożniku? Czy można wiele z tego wyciągnąć? No bo e, faktycznie to miało być taki element show dla widzów, ale czy jako zawodnik sam jesteś w stanie wyciągnąć z tego jakieś wnioski? Jesteś w stanie zmienić swój gameplan właśnie na podstawie tych informacji co do punktowania rund?
Nie no, fajne to jest, no tylko niech, <laughs> niech sędziują tak troszkę sprawiedliwiej, nie, ale no ogólnie fajne, no bo no bo masz podgląd na tą walkę, wiesz mniej więcej czy wygrałeś tą rundę, czy przegrałeś. No jak jest dwa, dwie wygrałeś, a zostaje ci tylko jedna runda trzecia, no to wiadomo, że no raczej nie wiadomo, co musiałoby się coś tam ciężkiego stać, żebyś przegrał, więc wtedy można inaczej taktycznie po prostu walczyć, nie? No, ma to wpływ jakby na, <clears throat> no, na taktykę walki, na przebieg też, no bo wiadomo, ten co przegrywa musi gonić, a ten co wygrywa, no to, to może bardziej lightowo do tego podchodzić, nie?
W porządku. Mam wrażenie, że stałeś się takim, nie chcę powiedzieć ulubieńcem, ale że dobrze się przyjąłeś w organizacji Oktagon. Czy może już miałeś okazję rozmawiać z właścicielami organizacji, z Andrzejem Nowotnym na temat potencjalnego rewanżu z Patrykiem? Nie mówię, że miałby to być natychmiastowy rewanż, ale przyszłościowo, czy jakby organizatorzy jakby pokazali taką wolę, że chcieliby takiego pojedynku ponownie za parę miesięcy?
Nie no, fajnie odbierałem tam w Czechach, naprawdę i ci ludzie z oktagonu, i ci właściciele, i cały tam ten sztab, że fajnie taka atmosfera jest, że miło do mnie podchodzą. A co jeszcze, co tam mówiłeś? Aha, że z tym rewanżem, no wydaje mi się, że na pewno teraz od razu pierwszej walki nie dadzą mi jako od razu, że rewanż, bo tam jest ten Matej Penas, on jest, on był rezerwowym do naszej walki i gdyby coś się stało, tam kontuzja czy coś, to on miał wskoczyć w zastępstwo. Więc podejrzewam, że pewnie z nim ustawią teraz Kincla, a ja pewnie będę musiał, nie wiem, no jedną walkę się odbudować i wtedy może od razu mi dadzą, nie, jakby rewanż.
Jest taka jedna walka, o której wspominałeś już po swoim poprzednim pojedynku. Samuel Pirat Kristofic to jest faktycznie zawodnik, o którym sam mówiłeś. Czy byłbyś otwarty na taki pojedynek i czy ta walka wzbudza u ciebie jakieś takie dodatkowe emocje? No bo faktycznie yy, łącząc wasze style może wyjść naprawdę fantastyczny pojedynek skończony yy, efektownym nokautem, więc jak się zapatrujesz na taki pojedynek?
No jestem jak najbardziej za, nie wiadomo, ale z tego co wiem, to on teraz poszedł do jakiegoś programu, tam Survival czy coś takiego, jakieś oni mają tam u siebie i to też pewnie trochę potrwa, zanim oni to nagrają. Ale z drugiej strony też ja teraz sobie jakąś krótszą przerwę bym sobie zrobił, no bo miałem dwie walki w dwa miesiące, więc niech on nakręci ten program, ja sobie chwilę odpocznę, niech oni określą jakąś datę konkretną i, i możemy lecieć, nie? Zacząć znowu przygotowania i ja jestem jak najbardziej za, nie? Tym bardziej, że już przed tą walką się tam mówiło, że raczej z nim mogę być ustawiony.
No właśnie wspomniałeś o ciekawej rzeczy, dwie walki w dwa miesiące. Było to trochę szokujące generalnie całe, całe to zamieszanie wokół tej walki, bo kontuzja Patryka, ty przecież dopiero co wszedłeś na tydzień przed walką, teraz dwa miesiące później już walka o prawowity pas. Czy z perspektywy czasu nie uważasz, że ta walka była wzięta trochę za, za szybko e, względem tej walki z Vlasto Cepo?
Nie, nie, nie żałuję tego. To, to, no, cały okres przygotowawczy praktycznie po tej pierwszej walce tylko dwa tygodnie zrobiłem przerwę, bo miałem jeszcze szwy na czole, to to mi zdjęli, to odpoczywałem dwa tygodnie, później już zacząłem od razu się ruszać, no bo już po gali w sumie od razu było mówione, że mniej więcej ten marzec, kwiecień będzie gdzieś gala. Więc miałem cały okres przygotowań, dobrze przepracowany, więc tutaj jakby nie ma co szukać tych błędów.
E, no a kiedy byś planował powrót do klatki? Czy możemy się spodziewać równie szybkiego powrotu, tak jak było to w tym przypadku?
To tak szybko aż nie, no za dwa miesiące to, to raczej nie chciałem się bić teraz. Ale no jeszcze tak w tej połowie roku, do połowy roku, gdzieś tak ten kwiecień, ten, ten czerwiec, może gdzieś lipiec, coś takiego.
No, w czerwcu czeka nas naprawdę duża gala organizacji Oktagon na trzydziestotysięcznym stadionie w Pradze. Czy chciałbyś się w ogóle bić przed taką publiką? Czy robi to dla ciebie jakiekolwiek wrażenie, że faktycznie miałbyś okazję wyjść przed taką ogromną publicznością?
No fajnie, nie wiadomo, stadion, atmosfera wtedy jest troszkę inna, inaczej to się niesie na tym stadionie. Jakby była opcja, to czemu nie?
A jakbyś miał wybrać sobie rywala, już pomijmy tego Pirata, no bo mówisz, że on gdzieś tam ma swoje zobowiązania medialne, no to z kim z tego rankingu organizacji Oktagon chciałbyś się zmierzyć? W następnym pojedynku oczywiście.
Kurde, nie, nie mam tam nikogo, nie? No ten Pirat tak najbardziej tak stylistycznie pasuje, no bo on już była ta gadka z nim, że ma by się bić wcześniej. To ja teraz też sobie odpocznę chwilę od nich, tam nakręci ten program i, i lecimy, no i to by było idealne chyba.
Dużo się mówiło o tym, że Oktagon naprawdę musi zadowolić Patryka Kincla, żeby ten pozostał w organizacji Oktagon, no bo wiadomo, że cały czas wraz z Arturem Gwoździem podkręcali temat organizacji K S W. No i pojawił się ciekawy, ciekawy temat. Turniej o milion euro, tak jak to jest aktualnie w wadze lekkiej, czy rok temu w półśredniej, właśnie w dywizji do osiemdziesięciu czterech kilogramów, aby Patryk Kincl mógł jako mistrz wystąpić w tym turnieju. Zresztą już miał rok temu w takim turnieju wystąpić w kategorii do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów. Wówczas niestety z tego turnieju wypadł. No i dużo się mówi o tym, że w przyszłym roku takie coś mogłoby dojść do skutku. Czy byłbyś otwarty na taką właśnie formułę turniejową, gdzie no jakby nie patrzeć z góry, masz nałożone terminy walk i no musisz jakby w danych, w danym, w danych ramach czasowych się poruszać, musisz się przygotowywać tak naprawdę cały czas. Czy byłbyś otwarty na, na taką formułę właśnie trzech albo czterech walk w roku, już nie pamiętam, ale w określonych terminach, gdzie no, to organizacja ci narzuca, kiedy się bijesz?
No jak najbardziej, no i widziałbym rewanż w finale, nie? <laughs> Najbardziej, taki złoty, złoty środek.
W porządku. Już właściwie na, na samo zakończenie chciałem zapytać o walki twoich klubowych kolegów, no bo w sobotę również bił się Łukasz Rajewski. Czy miałeś okazję oglądać jego pojedynek? No i jak oceniasz jego występ? No bo warto wspomnieć, że on też jakby walczył tutaj o wejście do tego turnieju, o którym przed chwilą wspominałem.
Tak, oglądałem jeszcze akurat, ja byłem w hotelu, bo to był Raju miał tam jedną z pierwszych walk, ale oglądaliśmy na telefonie. No bardzo ładnie się pokazał, nie? W stójce, a tak jak to on zmieniał tam szachował pozycją, prawy mańkut, kopał dużo, no widać, że wygrał pewnie, nie? Tą walkę, bardzo dobrze się pokazał.
No i na koniec dwie, dwie osoby, chociaż jedna faktycznie może być ci trochę bliższa, więc może od niego zacznę. Damian Piwowarczyk, który niedawno zmierzył się w turnieju jednodniowym o pas K S W w kategorii półciężkiej. Czy miałeś okazję pomagać Damianowi w przygotowaniach? To jest moje pierwsze pytanie. No a drugie, jakbyś mógł ocenić jego cały występ na tej gali podczas tych dwóch walk?
No tak, z Damiankiem praktycznie co środę się czaskamy. No Damianek no bardzo ładnie się pokazał, nie? Wygrał pierwszą walkę, szybko na wątrobę tam uszczelił tego Brazola. Dobrze, że bez żadnych większych uszkodzeń mu się udało tam szybko zakończyć tą walkę. No w drugiej walce też z Rafałem dobrą walkę dali obydwoje. No troszeczkę szczęścia zabrakło, nie? Damianowi.
Dużo nie brakowało, no żeby też mógł, no, no tego dnia po prostu Rafał był lepszy, no ale no Damian jest jeszcze młody i to jest kwestia czasu, kiedy on będzie miał ten pas.
Faktycznie jeszcze sobie przypomniałem o jednym zawodniku, który mierzył się w ten weekend, więc jeszcze zanim przejdę do chyba waszej klubowej, waszej klubowej takiej wisienki na torcie, jak chodzi o ten, o tą pierwszą połowę roku, no to przejdę do Piotra Niedzielskiego, który w piątek na gali Cave M M A cztery bił się z Lewanem Kirtadze, ostatecznie w main evencie gali, tak niespodziewanie. Czy miałeś okazję oglądać ten pojedynek? No i jak oceniasz? No bo z tego co wiem, ze sztabu Gruzina nie brakowało różnych kontrowersji i oni się kompletnie nie zgadzają z werdyktem, więc czy miałeś okazję oglądać? No jak sam punktowałeś to starcie?
Wiesz co, słyszałem tylko, że to była ciężka walka, ale nie, nie widziałem jej na żywo. Nie, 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 więc jak nie, nie wypowiem się tutaj za bardzo. Słyszałem tylko, że tam dosyć ciężka była ta walka. No.
W porządku, więc już na sam koniec zapytam właśnie, pewnie już domyślasz się, o kim mówię, Mateusz Gamrot, który już w sobotę wejdzie do oktagonu organizacji U F C, gala U F C dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć w Miami. No jaki jest twój typ na ten pojedynek? A, a może zapytam inaczej, no bo myślę, że tak jak w całym, w całym kraju jest mocna wiara w Mateusza. W jaki sposób y, widzisz tutaj zwycięstwo Mateusza?
Oby szybki knockout i zaraz niech dostanie title shota już o, o pas. To mu się należy. <laughs>
W porządku, więc y, tyle, ode, tyle, przepraszam, to byłoby na tyle ode mnie. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, no i naprawdę wielka szkoda, bo pas był naprawdę blisko, żebyś wrócił z nim do, do Poznania, ale ode mnie inaczej. Bardzo Ci życzę, żebyś jeszcze wrócił do, do Czech i ten pas zgarnął ze sobą, więc jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dzięki, tak jest plan.